Siemano, witam Was. Dzisiaj zajmę się takim oto ustrojstwem Zelmera. O, mianowicie blender ma problem z wyłączaniem się nadmiernym. Chwilę działa i zaraz się wyłącza, tak jakby się przegrzewał czy coś tego typu. No i dzisiaj zajmę się nim, rozbiorę go i zobaczę, co jest w środku. Także zapraszam do oglądania. Zatem zabieram się za rozbieranie. Dobra, mamy wykręcone dwie śruby. No i jest śrubka tutaj, na górze jednak. Trochę się wygięła blaszka, ale to nic. Się naprostuje później. No i dobrze. Może z tej strony najpierw zacznę. O. Mamy pokrętło. No i próbujemy dalej coś tam ugrać. O, puścił. No i tak to wygląda w środku. Tutaj mamy sterowanie obrotami tym pokrętłem. Ono nam tutaj w jednej pozycji pasuje. Jak widać, sterowanie, włączniki. No i sam silniczek dosyć niemały. Nie wiem, czy będzie widać napisy. Może ściemnię wam trochę. No i szybkie przejrzenie forum dało odpowiedź. Bezpiecznik trzeba po prostu by było wywalić, a który Mianowicie chyba ten L U siedemdziesiąt pięć pięćdziesiąt cztery C G. Niestety nie znalazłem kabelka żadnego, więc po prostu utnę na górze nóżkę, na dole nóżkę i je połączę. O, dobrze. Obcinaczki, jedziemy. Wywalić go i tyle. Najwyżej się spali. No i mam coś takiego. Ten przełącznik w sumie można chyba wyjąć. Ach. Ok, mam rozebrane. Teraz łatwiejszy dostęp tutaj mamy. No i idealnie, tak jak widać, dostaję. Także jedna na drugą i zlutuję je razem. Mam już ustawioną, nagrzaną lutownicę, kolbę. Jak widać, a mam nadzieję, że widać, zlutowane. Składam wszystko do kupy. No i powinno działać. A czy będzie działać, dowiemy się za chwilę. Więc to chyba było w tej obudowie najpierw włożone. Jeszcze może póki tutaj jesteśmy, na panewki troszeczkę olejku bym kapnął. Jak już mam rozebrane, to warto to zrobić. Montujemy kabelki tutaj w otwór. Dobra. I montujemy. Teraz ten kabel może podłazi gdzieś tutaj. O, w ten sposób niech będzie.
A, chyba tak było spasowane po prostu wcześniej. Słabo. Dobrze, yy, dobrą stroną. No i dobra. Chwila prawdy. Odłączam lutownicę i podłączam blender. Powinien być sprzęgło, a nie tak ze strzała. No ale cóż. Dobrze. Eee, no ja tego nie przetestuję, czy to się wyłączy, czy nie wyłączy. Na razie skręcam. Przetestuje to osoba, dla której blender był kupiony i która coś tam, jakiś pożytek z niego zrobi. Ja jeszcze się do kuchni pchał nie będę. Tak więc yy, dodam w opisie informację, przy, przyczepię w komentarzu najwyżej. Yy, chyba że nie zdążę zmontować, ale raczej zdążę. Dzisiaj od razu zmontuję. Yy, yy, yy. Dobra. Założone, skręcony, działa, więc jest ok. A informację dam w opisie i w komentarzu przypnę, czy on działa nadal. Powiedzmy, jak będzie się nim pracowało pół godziny. Bo wcześniej pięć minut, dziesięć, czasem mniej, czasem minuta, dwie. I się wyłączał i trzeba było kilka minut odczekać. Tak więc to było na tyle. Mam nadzieję, że komuś się taki odcinek przyda. Jeżeli ma niedziałający blender, ten akurat jest Zelmera siedemset watów, Nerro, Z H B tysiąc trzysta dwadzieścia B, seryjny numer, o, typ czterysta dziewięćdziesiąt jeden kropka dwadzieścia, Made in Poland. Hmm. Tak, dwieście dwadzieścia watów normalnie, maksymalnie siedemset watów. Tak więc to tyle. Dzięki za obejrzenie. Komentujcie, lajkujcie, piszcie, czy wam się też udało to naprawić jego. No i tyle. Dzięki, trzymajcie się, cześć.